trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku zmarł w Zakopanem Kornel Makuszyński, twórca niezapomnianych książek dla dzieci i młodzieży, między innymi Awantury o Basię, Panny z mokrą głową, Szatana z siódmej klasy, powieści o dwóch takich, co ukradli księżyc, czy przygód Koziołka Matołka, pierwszego polskiego komiksu dla dzieci zilustrowanego przez Mariana Walentynowicza. Już na początku swojej pisarskiej kariery, w okresie lwowskim, Makuszyński dał się poznać jako poeta i wpływowy krytyk teatralny. Jego felietony zawładnęły łamami międzywojennej prasy. Bywalec artystycznych salonów Warszawy i Zakopanego. Współtworzył klimat intelektualny odrodzonej Rzeczypospolitej. W Zakopanem, mieście, którego został honorowym obywatelem, zapamiętano go jako osobę zaangażowaną w szereg ważnych dla regionu inicjatyw charytatywnych, kulturalnych, sportowych. Makuszyński sam poznał w dzieciństwie, czym jest niedostatek i dlatego zapewne wrażliwość na kwestie społeczne przenikała jego kolejne utwory. Jednak w powojennej rzeczywistości uznany został za pisarza burżuazyjnego i szkodliwego. Szybko jego książki zostały objęte zakazem druku. To w tym czasie Makuszyński zamieszkał w Zakopanem na stałe, szukając pod Tatrami schronienia po opuszczeniu zburzonej Warszawy. Wraz z Janiną z Gluzińskich, swoją drugą żoną, zamieszkał w willi Opolanka przy ulicy Tetmajera, gdzie przed wojną regularnie spędzali wakacje. To tutaj zmarł w ostatnim dniu lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. trzeciego sierpnia tłumy Zakopiańczyków i górali odprowadziły trumnę pisarza na cmentarz zasłużonych na Pęksowym Brzyzku, piękną i starą zakopiańską nekropolię. Jedną z osób, która w imieniu zebranych żegnała Kornela Makuszyńskiego, był Adam Pach, podhalański poeta ludowy. W siedemdziesiątą rocznicę śmierci pisarza Muzeum Tatrzańskie imienia doktora Tytusa Chałubińskiego, które opiekuje się Muzeum Literackim Willi Opolanka, przypomniało ten wzruszający tekst.
Do gromady zasłużonych, co lezą na Pęksowym Brzyzku, schodzi dziś honorny gazda, mistrz Kornel Makuszyński. Godnie się zasłużył światu, swoją gwarą, swoim piórem umilał ludziom życie. Bo zrozumiał powiedzenie Sabały: wyzyń za sobie smętek, a i życie ci milse. Jednaku dziś nos strasznie zasmucił. Zasmucił nos swoją śmiercią. Pomar. Nie budźmy go, bo nie zdolemy. Niech śpi. Pokój niech mo.
I my się wnetki w ziemi nądzimy, Giewontu nie przezjemy, ba on nos przykryje. O Matko Ziemio, przyjmij te kości. Co konał, niech łostaje z nami, według odwiecznej sprawiedliwości.
Makuszyński zmarł kilka miesięcy po śmierci Stalina. Nie doczekał odwilży i powrotu swoich książek na półki polskich księgarń. Ale książki te powróciły, wielokrotnie wznawiane i ekranizowane, do dziś cieszą kolejne pokolenia najmłodszych czytelników i czytelniczek.